Welcome to the next level.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Team Fortress dwa. W tym odcinku gram z Chuckiem.
No witam.
<clears throat> No, to jedziemy.
Nie, nie, nie mogę tego nazwać głosem.
Właśnie
Jakieś dzieci, ja, jakieś dzieci się odzywają na tym czacie, nie wiem, nie ogarniam.
Nie jesteś śmieszny. Możesz zaproszony.
nie ogarniam tej mapy, Marcin mnie właściwie zaprosił.
Został wyciągniony.
Ogółem to gram na Medivalu.
O, ktoś zdobył achievementa.
Przyzwól się.
Chuck?
Tak?
Pomóżcie wszystkich.
A zgonka chcesz?
Nie. Po kolei, po jednym do młodej.
Nie.
No ja mam nadzieję.
Nie no, nie będę stosował.
Jeju, ale tu... Ale to jest...
Ale mnie dobili, aż odleciałem z kilkanaście metrów. O Boże.
Kurde, apteczka, apteczka, apteczka.
Tu macie serwer i mapę, jakbyście chcieli. Two Towers, yy, nie, nie. Serwer kropka p l, zaleczki for fun, ze, zeleczki kropka p l, lol. Dobra. Kryptoreklama serwera.
Ale tu hałas, musiałbym sobie coś ściszyć.
To ścisz.
Bo nic nie słyszę.
Oj, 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 oj. Nie za dobrze.
Nie mam ammo.
A ja życia. I co poradzisz? No co zrobisz? Nic nie zrobisz.
No nic nie zrobię, no nic.
Aha!
Weźcie na punkt, na punkt, na punkt.
Zwoju.
Kurde, zbili mi go.
A tak przy okazji pozdrawiam Marcelkę.
Muszę jakiegoś slota mi załatwić. No, taki fame zareklamuj serwer.
Nie pytaj.
Będzie full.
Marcelkę?
Nie pytaj.
Sie, śmiem się zapytać, kto, co to jest ta Marcelka? Kto to? Dziewczyna twojego Marcela?
Nie co? Nie. Jeszcze nie.
Czyja to papuga?
To nie jest papuga. Więc pozdrawiam Marcelkę.
Kto?
Nie powiem. Bo to będzie dla ciebie zaskakująca wiadomość.
Wow! Żem wyleciał za mapę! Tak.
Aż tak bardzo źle? O, a, ale mu dowaliłem, aż kaczka się...
Tak.
Mój hajs z YouTube'a.
Zabrali ci go.
Nawet nie zapytasz, kto to jest Marcelka.
No kto to jest ta Marcelka? Jeszcze ci raz się pytam.
Nie powiem.
No właśnie.
No to się dopytuj.
Kim jest ta Marcelka? Kim jest ta Marcelka? Kim jest ta Marcelka? Kim jest ta Marcelka?
Domyśl się.
Kim jest ta Marcelka?
Domyśl się.
Dawasz. Ale lagi mam.
Ja też mam małe. Marcelka to jest świnka morska mojej dziewczyny.
A.
Kurwa, to ci walę.
A, głów, spaj, spaj, jako ja się przebrał.
Ale lag, ale lag.
Nagrywa czy nie?
Spaj, jako ja się przebrał.
Cicho, nagrywam.
Aha, no to... Też nagrywa, no to jest. Zawrót chmury.
Ale mi dobrze poszło, ale nie! Wieżyczka musiała mnie ściągnąć oczywiście. Dobra, jedziemy dalej. Dużo się dzieje na tym serwerze, nie sądzisz?
No właśnie, widzę. Biję się z jednym z demomenów. Nie!
A wiesz, co jest najgorsze w tej grze?
Co?
Jak ktoś cię zabije z makrelą.
<laughs> Serio?
Tak.
Ktoś się zabił makrelą.
Nie, ale to jest najgorsze w tej grze. Jak ktoś po prostu, jak ktoś cię zabije makrelą, to jest, to jest hańba po prostu. No zabić kogoś rybą, wyobrażasz to sobie? To tak jakby teściowa cię naparzała rybą dwie godziny.
Kurde, głupi skaut, nie mogę go trafić.
A ja muszę zmienić w końcu klasę, bo tą gram już... Dobra, zmieniamy klasę na następną, czyli żołnierza. <coughs> Czemu po tym serwerze latają kaczki? Możesz mi powiedzieć?
I don't know. Trzeba je zbierać, bo wtedy ci się poszerza... Uuu, bo wtedy, wtedy poszerza ci się, e, poszerzają ci się szanse na zdobycie czap, e, czapki.
Poszerza mi się co? Odbyt? Odbyt?
Przez random drop.
Aha, dobra, nie, biorę Pyra, bo tu, bo tu się nie da po prostu...
Straszna masakra.
Jest taka kamasra, że po prostu... Ma maskara.
Tak się to robi, haha.
No, weź kamijaż.
No.
Ktoś chce... Ktoś chce mojego dupala.
Kurde.
Six P N P L. Zapamiętam go sobie.
Ale masakra tu, tu jest, ale go trafiło.
On z nim... No tu jest taki chaos, że po prostu...
Ej.
Gdybym smażył tu pierogi, to bym nie, ma, nie mógł tu cebuli do tej dodać. Ale headshot!
Ktoś ci header strzelił.
Aim! Albo W H, albo dwa w jednym. Z takiej odległości strzelić heada to po prostu...
Nie, zostaw mnie! Fuck, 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 dwa sky, dwa, dwa, nie, nie. Damn it. A mnie skosili.
O. Elmo, Kselmo. <coughs>
Ciebie też taki dziwny kaszel dzisiaj bierze, nie?
Nie, ja po prostu jestem po przeziębieniu.
Fuck, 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 fuck. Ładnie śpiewam, bo mam mało życia. Fuck, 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 fuck.
Możesz nie kwakać, już wystarczająco tu jest kwa... kaczek.
Reklamę nagrywamy, reklamę nagrywamy.
Oni reklamę nagrywają, oni reklamę nagrywają.
Nie, one mi, oni myślą, że ja nagrywam reklamę dla nich. Ale, ale ja nagrywam odcinek po prostu z gry.
A, takie buty.
Tak.
Dawaj głowę! Ale chamstwo.
Jedyne co ci mogę dać, to moje dziewictwo.
Okej. Kurde, co za głupi skaut.
Nie przezywaj go, może go uraziłeś i co?
Dobra, gramy skautem.
Uraziłeś skauta, a nie osobę, która gra tym skautem i co? I co? I co? Nie jest tak miło.
A jest miło. O, giń!
<gasps> Postawili wieżyczkę.
Tak, nie, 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 zostaw mnie.
No nie. Fuck this shit.
Pięć. Dead. Spalił mnie.
Chwila, tu była kaczka. Albo ja mam już zwidy.
A chyba sobie też snajpą spróbuję zagrać.
Aha. Ja myślałem, że wtedy on schodzi jakoś pod teksturę, a tu jest taki zaułek. Widziałeś takie czary?
Nie.
A ja tak, haha.
A, dobra. Gram, gram, gram snajperem. Bo już nie wytrzymuję psychicznie. What the? Czemu ja mam taki...
Śmiertelnie wszystkich przeciwników.
What the? What the fuck?
Co?
Zbugowała mi się broń snajpera.
Jak?
First person, czekaj.
To chyba dobrze. What? Nie! Prawie bym tego nie przeżył.
No zbugowała się, coś, coś mam nie tak.
Kaczuszka, kaczuszka. Tylko kaczuszka nie ma. Paluszka.
Kurde.
Kurde no.
Kurde.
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 No kurde.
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 Wielkie kurde.
Kurde wielkie raz dwa.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie. O kurde.
Tak. Kurde. Tak.
Dobra, gram, gram tym.
Kurde, tak. Tak. Kurde, tak. Tak. Kurde, tak. Koker, no!
Nie, ja, ja, ja biorę, ja biorę tego. Zabawa się skończyła. To tak być nie może. Potwierdzasz mnie?
Nie.
Czemu?
Bo nie wiem.
Co nie wiesz?
Właśnie nie wiem. Nie wiem, czego nie wiem. Oto jest pytanie.
Nie no, ja się zabiję chyba. No tu jest tak masakrycznie. Osiągasz nową rangę. Widmo odległej zagłady. Cieszysz się?
No, snajpera, dawaj, dawaj, traf mnie. Nie.
Nie chcę mówić, ale miałem zaczerpnąłem wszyscy strzelam ich dwa razy, wszystko mi robi dwa razy.
Myślisz, że zaginąłem. Kurde, nak, wykrył mnie. Wykrył mnie, wykrył mnie. Nienawidzę tego, gdy mnie wykrywają. Życie to dziękuję.
Nie to jeden razy.
Pam pam, parararam, pam, parararam. Pam pam, spokojne granie. Jest na śniadanie. Ja mam obiad.
Kurde, same free to play tu grają. Nie, nie rozgarniają, że ja jestem szpiegiem.
A ja jestem premium, ha! <coughs>
Ktoś cię bardzo lubi.
Widzę, hejt się trafił, o Boże. Po prostu tak, po dwadzieścia jeden zgonów na siedmiu zabitych. No to w sumie ma rację, ale mniejsza. Nie, no tu oni mnie tu miażdżą, bez kitu.
A ja sobie ich penetruję bazę. Nic się nie dzieje.
Dobra. Koniec przyjemności, biorę grubasa.
Lol. Such an idiot. You got blood on my suit. Oho. Jestem niczym yy, szpieg. Ten ziom też nie, nie wie, że jestem tym. Ludzie, no.
Sieciu. Masz pipę teraz.
Ała.
Ach, a było tak dobrze.
Szybko, szybko, na górę, na górę, na górę, na górę. Mało życia. O.
Easy.
Jest, doszedłem.
Czemu na mnie spojrzałeś?
Ja na szczęście ja wróciłem.
O Jezu, ludzie, ludzie, ludzie. Co z was za ludzie?
Cicho, Darianna.
Kurde, czemu oni mnie jeszcze nie wykryli?
Trudno.
Pierwszy, drugi.
Darianna. O.
Nice.
Brak ammo, muszę zjeść kanapkę, przepraszam.
Za Darianna.
Ale to Dorian jest.
Przerwa na śniadanie.
Ale...
Dla mnie Darianna.
Ale ich bazę penetruje wciąż.
Aha, spoko.
No co za koker, no.
Zbojo, nie wiem, jaki ty masz przelicznik, ale zawsze jak piszesz, to sto dwadzieścia plus jest. Nie wiem, jak ty to robisz.
Dobra, idziemy dalej grubym.
I hate you.
Medyk!
Bo oni tak naćpane, że nie trafią na przyciski.
Daj na godzinę, nie więcej.
Nie, ja go nie biorę, bo on ma antyklingę.
Godzinę.
Czas spenetrować tych grubych. Pierwszy,
To już naprawdę się prosi.
drugi, trzeci. Ale ci ludzie są strasznie prości do zadźgania.
Powiedz reklamy?
A nie wejdę tam.
Przynajmniej próbowałem. Dobra, znowu bierzemy Fire'a.
Ja pierniczę, ile grubych. <laughs> Ja pierniczę, ale zabawa. <laughs>
Taka zarąbista.
One są jak bo boty, kurde, jak boty. Normalnie oni grają. Ten gruby na górę poszedł. Pójdę se za nim. Hyc.
<coughs> R T D tu można brać. O. Szczęś... Szczęś...
Ludzie.
Ale mi się trafiło.
Kielamy.
Kurczę no.
Czekaj, pierwszy medyk. I drugi gruby.
M- mogę znowu R T D? R T D. trzysta sekund. To jest
Ale, ale fajnie mi idzie, powiem.
trzy minuty, cztery, trzy, cztery minuty.
Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, nie, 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 nie. Help, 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 help.
Panowie, dobra, to trzeba strategicznie do tego podejść, myślę. Czyli napierdalamy, tak?
Kurde, dobił mnie.
Space jest w sojuszu z jakimś innym.
Kto? Kto? Jaki space?
Nie wiem, Space z przeciwnej drużyny, czerwonej, jest w sojuszu z naszym niebieskim i czyhają się w tym kanale, w tym zaułku.
To ja lecę.
Ale w zaułku przy czerwonych, więc nie wiem jak to.
Nawet mnie nie zabiłeś. Nie zabiłeś mnie, ej.
Idę ich zadźgać.
Po co, mów... Po co mówisz easy?
Też wziąłem szpiega.
Easy.
Easy.
Easy sneaka ty bierzesz?
Albo to są dwaj szpiedzy.
A Kodin i Mefedron.
Zboju jest easy.
Ała! Bolało.
Zboju easy, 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 easy.
Nie wiem, kto mnie zabił.
Nie.
Cicho.
Kogo zabił, no nie, ty to tylko, tylko wykańczasz, co nie?
Trzeba dobrze...
Ale dobra.
Uciekło.
Easy, easy.
O, dobry shot.
O Jezuniu. Ludziska.
To lubi.
Gracie jak lamy. Oho.
I kto to powiedział?
Cze-
W ogóle dawno nikt, nikt z Sydneya tutaj nie zabił. To jest ciekawe.
Ojoj. Ludzie.
No ja tu na kogoś czyham.
Ojej, nie, nie, nie.
A, ja mam trzydzieści pingu.
Pyro, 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 pyro. Weź go, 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 weź go.
A.
Nie wezmę go, przestań spamić, no.
Będę spamił, bo ja tu się wczuwam w grę.
To widać, tak?
Epicką grę.
Zauważyłem.
Nie, nie.
Nie!
W pornolach ściągam.
Aha, no to mi się nie udało.
Jakiego?
Głupi koker, no!
Nienawidzę pyro.
Jaki on jest po prostu wkurzający.
Japoński, czy japoński film.
Hentaje? Hentaje?
A nie wiem, co będzie.
Hentaje, no.
Słyszysz, o hentajach gadają.
Nowy odcinek.
A, nie wiesz co będzie.
Spoko.
A jeszcze nie wiesz.
Bo to odcinkowy jest. Ciutny serial.
Aha, to dlatego się bawisz.
Jest wciągające, nie?
Ale ten skaut jest głupi. I go zabili w dodatku.
Wciągający? Dobrze powiedziane.
Hehe.
Z boju T H C.
To się.
No jak po co?
Nie, nie do ciebie, do takiego ziomka.
Aha. Biorę tableta i idę do łazienki.
Ech. Nie wiem kogo wziąć, bo to są dobrzy ci, no.
No, no tak, tak samo robiłem.
Co? Czemu mam... Chwila. Chcę machinę.
Eee, jaki?
Zabił mnie.
Ci zaraz podam.
Ale nieźle mi idzie. Nie.
I dobrze, że cię zabił, nie będziesz.
No to na torrentach mam. Czekaj, czy mi...
O Jezu, ziomy. Everybody, everybody conga or you're fired. Koniec.
Nie rozumiem cię.
De
Wiem, że mnie zabili, ale... Dobra, nie. Zrobimy tak. Nie wiem kogo wziąć, serio, tu jest taka mała mapa i tak dużo się dzieje, że zabiją cię z każdej strony.
Chodź tu.
Nie zabiję cię, tylko nie zakończyłem.
Ale nie, nie, nie podeślę ci, bo będzie że reklama i zbanują mnie.
To musisz zacząć coś, coś przed tym. Wtedy nie będzie reklama, naprawdę.
Sorry, ale ty jesteś downem. Nigdy to nie da rady inaczej.
Sorry, a ty jesteś zaćpany.
Dobra, idzie okej.
Ty masz downa.
Ty też jesteś szpajem?
Ej, zrobiłem wodę przy ten, czy jak to przy Patryk jest upośledzony umysłowo.
Byłem. Znaczy się nie. Nie jestem już. O, moja stopa tam jest.
sto procent tak.
No i to jeszcze jako pierwsze.
Dwa, trzydzieści trzy zgony na czternaście zabitych. Nie jest tak źle, prawda?
Dam jako drugie, czekaj, dam jako drugie.
Jest fatalnie.
No nawet.
Wiedziałem, że jesteś spajem, ty gnido jedna.
Idealnie.
Kurde.
O, zabiłem trzech.
Nienawidzę tego, gdy się... O, od razu lepiej.
Już nie.
Życiu. I tu jest chyba nasz... No nasz, nasz. Yy, Patrys niedorozwój umysłowy.
I tak.
Tak.
No tak. Fucking shit! No.
A gdzie trzecia opcja?
Hmm.
Nie
Jak...
Wiedziałem.
wiem, tylko tak na... A, a jak może wychodzić, czy nie?
Jak ci tam idzie, Marcinie?
A, w porządku. Oprócz tego, że mnie zabił spaja, którego zabiłem, to jest taki fuck logic, że nie ogarniesz.
Ja widzę.
Ludzie. Watch your back, a no. A nie, kurde.
Chwila, napiszę S M S a.
Damn it.
Dobrze.
Ja bym Adma ten zrobił też taką. Bo już jesteś zjebany.
Ile ten odcinek już trwa?
Albo ja spany.
Nie interesuje mnie to.
No Pietrzyk zajebał piętnaście już, kurwa.
E, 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 e. Kurde, prawie go zadźgałem.
Się.
Kurde. I hate you.
Easy. Easy, easy.
Zabij się.
Jeszcze cztery przyjście do mnie, jeszcze cię zjechałem, kolego.
Gdzie on jest? Thanks.
Nie ma sprawy.
No, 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 no.
Marcin cztery tysiące pięć gra w Paydaya dwójkę.
Rawer mówię jeszcze o ludzie.
Nie wiedziałem, że masz Paydaya dwójkę.
Aha.
Ej, Rawer, jest zbiórka na, na konkurs, musisz dać jakąś czapkę przynajmniej za jeden trzydzieści trzy
Mam. Hej, seryjnie mam.
I nie
dragonowego.
Ja nawet dałem, ja nawet dałem.
wiedziałem, że się, że jesteś tym.
No nawet Patryk dał, no ty, no ja, ja dałem na czapkę.
O ty gnoju! Zadźgał mnie.
Tak, ja ci dałem, a ty...
Serio ci mówię? Ale zapytaj się rolowego, ej.
Dobra, jakoś mi tam poszło teraz.
Gramy teraz snajperem. Nie wiem, jak nam to pójdzie, ale gramy snajperem.
Tak, dałem.
Chwila, znowu napiszę S M S a.
No to dobra, co ja odciąłem, kupiłem i dałem rolowemu.
Czym koksu.
Tak, jasne.
Koksu.
To weź coś, znaczy zapytaj się rolowego, czy tam tam jaką czapkę na jaką klasę jeszcze nie ma
Który właśnie nie celnął.
Ile ten odcinek trwa już, bo nie wiem.
i to da.
Dobra. Postawmy jeszcze, że...
Ta easy, bo miałem dwadzieścia H P, ty.
Jeszcze trzy zabicia.
Nie ma jak że pojechałeś?
Na, gnojku!
Jeszcze trzy zabicia i...
No, no, tak tłumacz.
Kurwa, nie denerwuj.
Koniec.
Downie. Downie, to ty Down.
Nie. Jesteś downem umysłowym.
Ktoś jest przebrany za ciebie.
Dziękuję za uprzedzenie.
I tu jest szpaj.
On wszystko się nagrywać?
Easy, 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 nie wiem co to jest.
Mhm.
Dobra.
Ma jeden H P.
Widzę, widzę siebie przebranego.
No nie.
To go zabij.
Już.
Tyle dominacji i ten kurwa z tych dominacji.
Jedno zabicie.
Ja jeszcze wszystko słyszą, tak? Co my tutaj gadamy?
No trudno, można ci wyciszyć głos.
Drugie.
Najwyżej wyjdziesz od debila kilka razy.
I ostatnie i kończymy odcinek.
Fuck, fuck, fuck! Weź go, weź go, weź go!
Nie wezmę, nie mam jak.
Ojej, udało mi się zwiać.
Najwyżej ludzie zobaczą, że ten...
Fiu.
O, ktoś mi dominuje.
Że jesteś upośledzony umysłowo, umysłowo.
Ej.
I ostatnie zabicie, dziękuję bardzo.
Mam jedną głowę.
Co się stałeś?
A więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, więc na razie.
Cześć!
Ci puści kogoś.